Mężczyzna o imieniu Erik spacerował ze swoim psem, Nową, gdy ona zerwała smycz z jego ręki, by ścigać królika, który nagle pojawił się z krzaka. Erik gonił Nowę, która jeszcze bardziej przyspieszyła. Znika z jego wzroku, kontynuując pościg za królikiem, który już schował się w innym kierunku. Po dłuższym czasie staje się jasne, że Nowa zgubiła swoją orientację. Reszta dnia i kolejne dni są spędzane przez Erika na jej poszukiwaniu. Alertuje sąsiadów, mobilizuje przyjaciół i rodzinę, aby pomogli, rozprowadza plakaty i podejmuje inne działania. Mija tydzień, a Nowa nadal jest zaginiona, pozostawiając Erika zdruzgotanego w sposób niezrozumiały. On uboleśnieje pecha, zając skoczył w niewłaściwym momencie, akurat gdy jego ręka była w niewłaściwej pozycji, aby pozwolić Nowej pociągnąć go za smycz. Około tygodnia później kobieta pojawia się na drzwiach Erika, przynosząc ze sobą Nową. Po ponownym spotkaniu Nowej i Erika w chaotycznej i ekscytującej chwili, Erik wyraża wdzięczność kobiecie. Prezentuje się Erikowi jako Vanessa, piękna kobieta w tym samym wieku co on. Rozmawiają i się dogadują, wychodząc razem wiele razy w następnych tygodniach. Ich zgodność jest tak wielka, że wkrótce zaczynają się spotykać. Erik uważa ją za absolutnie piękną. Uprzejmy, zabawny, inteligentny i spontaniczny. Słowa kluczowe do opisania idealnego partnera romantycznego. Erik i Vanessa zakochują się i zaczynają żyć związkiem, który przekracza oczekiwania. Erik zastanawia się nad szczęściem znalezienia Vanessy we właściwym momencie, aby odzyskać Nową. Kilka miesięcy upływa, a Erik jest w drodze, aby odebrać Vanessę, gdy zostaje uderzony z boku przez rozkojarzonego kierowcę, który przejeżdża na czerwonym świetle na skrzyżowaniu, powodując, że zostaje znokautowany, a jego samochód obraca się w szałowym wirowaniu o tysiąc osiemdziesiąt stopni. Godzinę później Erik znajduje się w szpitalu, gdzie lekarz informuje go o niedawnych wydarzeniach. Wyjaśnia, że doznał poważnego urazu głowy i konieczne będą testy oraz rezonans magnetyczny w celu oceny stopnia powagi sytuacji, sprawdzenia możliwości trwałych obrażeń mózgu lub wewnętrznych krwotoków. Po odzyskaniu jasności swojej świadomości Erik zastanawia się nad tym, jak nieszczęśliwy był z powodu tego, że poszedł odebrać Vanessę dokładnie wtedy.
Oburzony jest perspektywą, że jego życie może zostać zrujnowane przez tak przypadkowe wydarzenie. Erik spędza noc w szpitalu. Następnego dnia lekarz idzie do pokoju Erika i pyta: Erik, jak się czujesz? Erik odpowiada: no dobrze, trochę zdezorientowany, myślę. Lekarz zauważa: rozumiem, przeszedłeś mocny cios. Po zbadaniu tomografii komputerowej lekarz informuje: analizując wyniki, mam dla ciebie zarówno złe, jak i dobre wieści. Erik zdezorientowany mówi: okej, myślę, że posłucham najpierw złych wieści. Lekarz odpowiada: cóż, technicznie mówiąc, są one trochę tą samą nowiną. Erik z rosnącym niepokojem i zamieszaniem pyta, co masz na myśli? Lekarz wtedy zdradza: złe wieści są takie, że znaleźliśmy, co wydaje się być glejakiem w twoim mózgu. Po chwili ciszy Erik spogląda na lekarza, nie rozumiejąc znaczenia nowin. Lekarz informuje, że to guz, ale dobrą wiadomością jest to, że zidentyfikowano glejaka w jego mózgu. Erik pyta o znaczenie tego jako coś pozytywnego. Lekarz wyjaśnia, że guz nie ma związku z wypadkiem, a w rzeczywistości wyszedł relativamente nietknięty z tej sytuacji. Rezonans magnetyczny mózgu został wykonany z powodu wypadku. Ze względu na rezonans magnetyczny zidentyfikowaliśmy guza. Zazwyczaj guza zauważamy dopiero po sygnałach, że coś jest nie tak i po pojawieniu się objawów, które zazwyczaj pojawiają się, gdy jest już za późno. Jednakże, wykrywając teraz guza, przechwytujemy jego postać łagodną, zanim przekształci się w złośliwy i rozprzestrzeni się do innych obszarów mózgu. W większości przypadków może być śmiertelny. Ponieważ nadal jesteśmy na tym etapie, powinniśmy móc całkowicie go usunąć bez problemów. Erik, w dziwny sposób to wypadnie samochodowe praktycznie uratowało twoje życie. Więc sądzę, że to rodzaj dobrej nowiny zamaskowanej mową. Wnioskować lekarz. Erik zaczyna odczuwać dziwną, trzewną i mrowiącą przekroczoną lekko zdezorientowany. Może to być uraz głowy, może to być emocje związane z sytuacją. Może to dlatego, że lekarz właśnie powtórzył praktycznie to samo dwa razy, ale Erik miał dwie różne reakcje umysłowe. Być może to kombinacja różnych czynników. W każdym razie Erik przypatruje się pomieszczeniu wokół siebie, myśląc o tym, jak miał szczęście, że akurat wtedy poszedł odebrać Vanessę. On zastanawia się nad swoim szczęściem, gdy ulega wypadkowi samochodowemu i dziwi się takiemu myśleniu. Uważa, że coś takiego złego może okazać się korzystne, a coś takiego dobrego może być szkodliwe. W tym momencie Erik zdaje sobie sprawę, jak ograniczona jest jego wiedza o prawdziwej naturze rzeczy.
Rozumie, że nigdy nie dowie się, co jest po drugiej stronie jakiejkolwiek sytuacji, która mu się przydarzy, bez względu na to, czy wydaje się dobra, czy zła, czy szczęście, czy nieszczęście. Erik doświadcza dziwnego i sprzecznego uczucia bezsilności i wolności. Około tydzień później przechodzi operację mózgu w celu usunięcia guza, która odniosła sukces. Erik czuje się praktycznie jak nowy, poza blizną przechodzącą przez bok jego skóry głowy. Kilka dni po opuszczeniu szpitala jest w domu z Vanessą, powracając do zdrowia. On zabiera Newę na spacer, żeby nabrać trochę świeżego powietrza.